Cześć, witam was, jestem ponownie. No i tam sobie wspominałem, że jeszcze mu dołożyłem, jeszcze Kubusiowi, jeszcze. A, mówię, co mi tak tutaj pod tym pedałkiem podchodzi? Damy mu blokadę, żeby sprawdzić, czy mu pomoże. Coś tam pomaga, ale to już trochę lżej idzie. O, nie jestem zadowolony z tej bruzdy, bo będzie dużo równania na samym końcu. I tak nie będę musiał tam od kukurydzy, tak się przyjadę gruberem, dlatego że to moje kółko wystaje, to z metr trzeba będzie odjechać. No nie idzie łatwo, jakby się to wydawało, oranie w tym roku. Każdy by się spodziewał, że jest opad, był opad, będzie dobrze, ale rzeczywiście opad był, tylko był to tak intensywny, że już ta ziemia jest tutaj mocno uklepana. No i tak to wygląda. Tu taki pagórek gliniasty, ale mówię, tu był groszek w tamtym roku, bo mi... Znaczy nie w tamtym, dwa lata temu, tak? Przed pszenicą był groszek i... No i dosyć fajnie tutaj zdrenował tą ziemię. Martwiłem się. W tym sezonie napadało i... Fajnie to wygląda po tym groszku, ta struktura tej ziemi. Pomimo, że to już była rok pszenica, ale widzę... Widzę tutaj, że poprawiło się. Tutaj też często wracały buraki, ale przez chwastoburaki, które nam tutaj z gospodarstwa nam... O! Ale gdzieś chciałem tak delikatnie ten wąsa wyciągać. Też mi to chyba za wolno opada ten pług, mi się wydaje. Straszna kiełbasa. Normalnie tragedia. Ale chociaż orka nie będzie <laughs> proporcjonalna do siewu, będzie się lepiej równało. I tu też taki pagórek jest troszkę gliniasty, ale widzę, że do tej gliny nie sięgam. Nie sięgam, o, woda się tarza. O tym cały czas mówię w tej kubocie, że normalnie tu gdzieś kable. Nie ma jednego miejsca w takiej wielkiej kabinie, że nie dali jakiegoś kubka. Nawet tutaj zamiast to zrobić taką bućwę fajną, wylać na tą wodę, tu można było spokojnie na dwie butelki przeznaczyć, no ale nie ma.
Nie ma. Tu gdzieś widzę, że w tamtą stronę głębiej gdzieś zaharatało. Gdzieś bardziej wpadł. No i tak się cieszę, że ten koło nie jest zbyt szerokie, że mocno nie nurkuje. No i teraz bez blokady osiem i pół. osiem i pół sobie leci, ale to tak widać, że ta ziemia to tak leniwie się sypie. No jeszcze mokro, mokrućko, ale zobaczcie. Wczoraj w... <clears throat> już pod wieczór stąd wyjeżdżałem gdzieś około dziewiętnastej chyba. No i jak to już, już się przeschło. Orunia suszy. No ale tak, uprawiać to to teraz bez sensu. Niech to właśnie troszkę ta góra obecnie. Będzie się to ładnie rozsypywało. A chyba wilgoci na tyle będzie, że spokojnie nam to powschodzi. Tak mi się wydaje. No i tutaj też jest taki niby niewielkie, ale gdzieś ta woda też jest takim punktem za zagłębienie, gdzie ona schodzi. No, <clears throat> tak sobie Chris pędzi dociążoną Kubotą już maksymalnie, no. Więcej się już nie da nic tutaj zrobić tym ciągnikiem. Miałem sobie to koło nasmarować, tak wam wcześniej wspominałem we wcześniejszym filmie. No ale sobie nie nasmarowałem i o. No i Kubuś tą siódemką jeździ, ale czy on jest zachwycony z tego powodu, to chyba niezbyt. No ale jakoś tam jedzie. Zblokuję mu tylne koła, zobaczcie jaki uślizg. Dlatego na tą wagę już chociaż te czterysta osiemdziesiąt, pięćset osiemdziesiąt byłyby bardzo fajne. Wydaje mi się, że tutaj by dużo bym zyskał, jeśli chodzi o uciąg, bo na zegarze jest dziewięć jeden, traktor osiem trzy, no to zero siedem. Teraz blokowałem z tyłu koła. No gdzieś tak wygląda, że z moich obliczeń około kilometra na godzinę mam uślizgów takiej, jak ja to się śmieję, w dramatycznej sytuacji. Zużycie chwilowe tak przeważnie jest dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery. No ale coś tam tą ziemię podnoszę do góry, wyrywam ją. Także nie ma się co dziwić, o zobaczcie, tutaj właśnie jest dziś mokro, jak sam ciągnik tutaj jak gdzieś siada. Siada po prostu.
No, także tutaj też <clears throat> bardzo często wracamy buraki na ten kawałek. Był rzepak, który mi właśnie zjadła mszyca. Zostawiłem go, to na osiemset chyba, tam to na dziewięćset sypał w tych granicach. No ale tu był bardzo ładny groszek, sypał chyba przeszło trzy i pół tony, gdzie bez żadnego tam nawożenia ani nic. Na szczęście azotu tutaj nie pamiętam, czy sypałem, nie, chyba nie sypałem. A może dawałem pierwszą dawkę? Nie, na razie ten groch to nie wysiewałem taką ilość azotu. Już nie pamiętam, co ja tutaj kombinowałem, bo niby miał odbić z korzenia, no. Nie wiem z którego korzenia, no ale dobra. Szkoda, że nie wtedy jakoś nie nagrywałem, byście sobie zobaczyli, co się tutaj stało z tym rzepakiem. Trzy razy był pilnowany i tak go zjadło. Z robotą jest praktycznie tutaj każdy do tyłu, czy to mały, czy to duży. Tu mają no, też kilkanaście hektarów, no nie wiem, tam dwadzieścia, trzydzieści i mówi, że też no, no tam wiadomo, gdzieś pracują. No i mówi, mimo wszystko, no nie udało się też posiać to przed tymi deszczami. Ja mówię, to się cieszę, bo to co mówię, gdzieś tam początkiem października, mówię, tak ten tydzień, półtora przed tym deszczem to coś tam jest, ale mówię, to wszystko co przed deszczem, dosłownie dzień, czy tam dwa, no to mówię, jest goła ziemia do tej pory, także mówię, nic nie straciłeś. Siejesz, zboże będzie miało turgor, nie będzie się męczyć, zaraz wyjdzie i mówię, będzie taka sama jak tamta, albo nawet lepsza, bo się okaże, że wyjdzie tam załóżmy dziewięćdziesiąt parę procent. Także mówię, nic nie straciłeś. Możesz, mówię, śmiało siać, mówię, bo wiadomo, czas tutaj pędzi, no ja jeszcze mam do siewu, to jak się wszystko dobrze poukłada, jak nam tą sobotę wiele nie nachlipie, ale na to wskazuje, że nam wiele nie nachlipie, no to pooramy sobie na spokojnie wszystko, żeby już tak nie szarpać, że pół siewnik, pług, siewnik, tam odpinaj się, zapinaj, przyczepę odpinaj, zapinaj. Zrobimy co mamy zrobić do końca i wtedy będziemy sobie tutaj wykonywać manewry, jeśli chodzi o zasiewy, na spokojnie. Nie tylko ja zostałem, wszyscy zostali. Tak jak mówię, czy to mały, czy to duży. Ci, co posiali przed deszczem, to i tak nic z tego na razie nie ma. A ci, co będą siali w deszczu, no to teraz właśnie dopiero takie w miarę warunki optymalne się zrobiły do jakiegoś tam wjazdu. O, może tam ze dwa dni wcześniej, tam gdzieś w poniedziałek próbowali. Niektórzy, dzisiaj mamy czwartek.
Ma dwudziesty drugi, ja już się po prostu gubię w tych dniach. No, dwudziesty drugi, godzina siedemnasta, no to myślę, że do dziewiętnastej tutaj skończę. No i na dzisiaj będzie fertiś. Nie będę już jeździł chyba nigdzie, bo jutro mam wyjazd w góry karkonoskie. W Karkonosze się wybieram. Nie w celach relaksacyjnych, tylko w celach tam gdzieś jakichś badań. No i, i lecimy. No i cyk, blokada. Cyk, blokada i kręcimy sobie tutaj na tym. No i, i z tej słomy się już kurzy. Z góry. Fajnie. No to tak się zastanawiałem tutaj naprawdę bezorkowo mocno pocisnąć, bo to bardzo fajnie króciutko ścięta ta słoma. Wiele by jej nie było, ładnie gdzieś tam zmieszana, podcięta. Ale o. No i tu właśnie się zaczyna. Tu jest właśnie takie miejsce piachu. No widzieliście, nawet go wyciągnąłem. Tu jest takie miejsce, gdzie tylko brakuje wody, to właśnie ta strona już jest gorsza od tamtej. A tak jeszcze tu takie półtora hektara jest tutaj gorszej ziemi. Ona wygląda ładnie, ale tu właśnie już jest podłoże bardziej piaskowate niż tam. O, kolejne gniazda, cyk, wywalone. No najważniejsze, że cokolwiek idzie zrobić. Kubuś ma co porobić. Ma nowe filtry paliwowe, nowego po-, nowe powietrza. Wszystko naszmariwany jest. dwa tysiące sto osiemdziesiąt godzin prawie. sto czterdzieści trzy, no. Gdzieś na sto pięćdziesiąt następny serwis, no czyli gdzieś tam może po oraniu, bo tak się zastanawiam, ile mi zostało. Wygląda, że niewiele. Jakby jeszcze dzisiaj wyprół na jeden kawałek, no to może by, może by do soboty ugryzł, no bo jutro mnie cały Boży dzień chyba nie będzie. Myślę o tym oprysku tego rzepaku, ale to dopiero przestaje wiać, a o osiemnastej się robi już praktycznie ciemno i zaraz rosa klapie i dlatego nie ma co tutaj na siłę pracować. Znaczy nie ma co na siłę tutaj po prostu jechać i Pryskać tego rzepaku. No ten czas można sobie tutaj śmiało orać, bawić się fajnie. Ale naprawdę tutaj groszisko zrobiło tutaj robotę. Tu zawsze tak ciężko było na tym pagórze, a on jedzie, nic nie czuje. Zobaczcie, osiem siedem na godzinę. Czyli bardzo fajnie <clears throat> rozsadziło tutaj tą ziemię. O, coraz bardziej ten groszek mi się podoba. Coraz bardziej myślę, czy tam właśnie na tej działce, co wczoraj ją orałem, gdzie jest tak mocno, mocno to <clears throat> zmarnowane. Czy tam rzeczywiście nie dać sobie tego groszku na te przeprawienie takie. No szkoda, bo to też tam drugi, pierwszy rok pszenicy, to byłaby drugi. Gdzieś pole po rzepaku, tam też były buraki cztery lata temu. No ale może te kiełbasy by zostały, pięknie by się to na wiosnę rozsypało, a teraz to, to jest taka klucha, ciasto. <clears throat> Muszę zobaczyć właśnie. Muszę nad tym pomyśleć intensywnie. Gdzie by ten groszek w tym roku wsiać, żeby było dobrze, tam byłoby fajnie, bo by, mówię, nie jeździł, a to parę kamieni aby podczas siewu wyszło. Bo tam ogólnie zbieraliśmy. Zbieraliśmy, <clears throat> tam wiele ich nie ma, no. Wolę zbierza, zbierać duże niż takie pyczki. Takie załóżmy jak garść, czy tam mniejsze od garści. To dużo gorzej, trzeba się więcej naschylać, no mi się zdaje, że wiele nie naorałem, bo tych tam kamieni nie nawyciągałem. No zobaczymy. No zobaczcie. Jak się tutaj skiba świeci gdzieś taki dołek. Wszystko tutaj się jeszcze, jeszcze, no ale trzeba coś tutaj myśleć o tym. Tu jest też taki kopiec kreta i muszę się zastanowić, jak to rozwiązać z tym uwrociem, bo tak akurat jest do, do ścieżki tak przełamanie. Nie wiem, jak tutaj było orane wcześniej, ja zawsze raz tak, raz tak, cyk, cyk, cyk. O. Zawsze się starałem, czy to już jak lampę miałem ten pług odwrotek, zawsze starałem się raz w jedną, raz w drugą. Czy tutaj po prostu jak te pługi zagonowe kiedyś mm, tato orał, czy tym, no tak mocno się nad tym nie skupiałem. Teraz to wiadomo, że bardziej na, na to patrzę, na to wszystko, co tam wykonuję. Ale mocno się nie skupiałem nad tym, czy to jest tak, czy to jest tak, jak to robią. I tak wygląda, jakby te uwrocie po prostu było naorane tam pod te mirabelki.
No i dlatego jest źle. No i zobaczcie, jak tu pierwszą skibą, jak tak, tak ino, ino się dokłada i ile to jest lżej, ale no staram się tak mniej więcej równo. Staram się nie przerzucać, a staram się dorzucać po prostu. Staram się dorzucać tutaj. Tak, on tutaj troszkę też robi głębiej, bo nurkuje po prostu koło. No i <clears throat> tutaj właśnie przydałoby się te szerokie, on wtedy w piachu, nie w piachu, ono nie nurkuje. Ładnie się wtedy utrzymuje na powierzchni i ten pług utrzymuje tą głębokość zadaną, a nie, że bierze i wpada. Mówię, tak jest właśnie twardo i w miarę, w miarę to fajnie wychodzi, że te dwadzieścia dwa czy tam ileś centymetrów ustawię, no to tyle jest rzeczywiście mniej więcej na całym polu. Nie robię takich skoków, że jak zanurkuję, to wpada. No, zobaczymy, co z tego wyniknie wszystko. O, tu osiem. No i to właśnie ta, ten pagórek ciężki, ale to tak praktycznie widać, że bardzo fajnie się to, ładnie się to rozsypuje ta ziemia na tym pagórku. To zawsze była taka zbita do siebie, pomimo właśnie tych buraków, gdzie to rośliny.